Siema wariaty, faktyka my dzisiaj są.
Siema wariaty.
Będziemy próbować masne burgery.
Sztejki.
<laughs> Sztejki, będziemy jakieś kanapeczki. Idziemy do środka, na razie.
Nara. Będziemy wdupcać. Zamówiliśmy.
Długo jeszcze?
Zamówiliśmy, ale ogólnie nie ma lipy.
Jest lipa. <laughs> Ogólnie jest troszkę lipa.
Zobaczymy, jak dostaniemy żarcie.
Właśnie, lokal jako tako mały troszkę.
Przyciasnawo.
Przyciasnawo troszkę, mało miejsc siedzących. Ale to opinie myślę potem, nie? Po zjedzeniu wszystkiego.
No.
Nie.
Coś się posypało.
Coś się wyjebało.
Ktoś będzie miał szkło w burgerze. <laughs> Mati się już wkurwił, <laughs> bo na zestawie nie ma promocji, a na mój burger jest promocja. <laughs> Nie to, że zapłacił drożej, to jeszcze ma mniejszego burgera.
Nie ma. Ale mu frytki i kola czekamy, nie mogę się doczekać, już zobaczymy. Idę po ta kola jeszcze.
Pierona, patrzcie na tego hampka te. Nie no, to trzeba nagrać. Ciul, je, dół, rozdupił się cały. Nie ma szału. To jest spoko.
Co, chuj chcesz to?
Ściereczka. To fajnie wymyślili. Szału nie ma.
Nie ma. Frytki też nie.
Mati w dupcu ino frytki teraz.
A co? Burger w porządku, dobry, może być.
Znaczy, ja lepsze moim zdaniem.
No.
Tłusty. Naprawdę tłusty.
Wziąłem sobie tego nie ma lipy, tego klasyka z sosem normalnym. I rozumiem, że jest inflacja i ogólnie wszystko drogie i ogólnie to jebać PiS, ale... Ale bez przesady, kurwa, czterdzieści cztery złote za burger. Frytki do tego, kurwa, no dramat. Frytki to z jeden na dziesięć i do tego kola za pięć dyla, spoko.
Frytki to są takie frytki z odpustu. <laughs>
Frytki to są, kurwa, ja pamiętam za dziecka lata dziewięćdziesiąte na targu, kurwa, dostałeś fryty, nie no dramat, naprawdę fryty dramat. Ogólnie, Robert, robisz lipa.
Ja powiem tyle. Jest lipa.
Jest lipa. Ogólna ocena dwa na dziesięć.
Kurde, kaj, coś ty.
Nie no, dajemy te dwa, niech, niech, niech może.
Nie wiem, domy to jest lipa straszno, bo tłuste to w pierońsko, nie?
Czy bych tu wrócił drugi raz? Raczej nie. Raczej, raczej bych nie odwiedził.
No, także...
Są lepsze burgerownie w Katowicach, kaj naprawdę można zjeść. Już nie godą tutaj o cenie, bo tak jak godą, wszystko idzie do góry.
No.
Nie ma co patrzeć na ceny, ale za taki zestaw, takie pieniądze. No ale dobra, byli my, sprawdzili my, nikt nie powie, że pierdolimy głupoty, a my nie byli.
No.
Byli my, nie pójdziemy więcej na pewno, przynajmniej ja, nie wiem jak Szymon.
To ja się wola <laughs> zrobić u mnie w domu te z parowaru hamburgery.
Nie no, tak jak godą. Fajnie, ale nie do końca. <laughs> <laughs> Dobra, żegnamy się z wami, idziemy na kepsa się dobić na pewno i to co, to tymczasem nara.
No. No. <laughs> Nara. Ej.